Cześć, dzień dobry, witam Was z tej strony Justyna, w mediach społecznościowych Pani od Tarota. Jest mi niezmiernie miło, że spotykamy się na kolejnej prognozie miesięcznej. Tym razem jest to prognoza na wrzesień dwa tysiące dwudziesty piąty. Wrzesień może być bardzo ciekawym i też intensywnym miesiącem, dlatego że wchodzimy w sezon zaćmień. Podejrzewam, że te energie wyjdą nam w kartach i do prognozy tradycyjnie używamy dwóch talii. Pierwszą sprawdzamy energetykę ogólną, kolektywną, taką samą dla nas wszystkich, dla wszystkich dwunastu znaków zodiaku. Natomiast drugą talią sprawdzamy poszczególne obszary życia, takie jak relacje, uczucia, emocje, praca, finanse i wyzwania. I tutaj każdy znak zodiaku ma swoją dedykowaną prognozę. Pamiętajcie proszę, że jest to energetyka ogólna dopasowana do Waszego znaku słonecznego, więc weźcie z niej to, co z Wami rezonuje i odpuśćcie resztę. Natomiast jeżeli macie pytania indywidualne do moich kart, chcielibyście zapytać o miłość, czy umówić się na konsultacje indywidualne bądź na mentoring, to zapraszam do konsultacji oferty dostępnej na mojej stronie w w w kropka pani od tarota kropka p l. A teraz przejdźmy już do prognozy. Dobrze, kochani, to spójrzmy na te energie kolektywne na wrzesień dla nas wszystkich. Dobrze, kochani, to spójrzmy na te karty w energii ogólnej, kolektywnej dla nas wszystkich na wrzesień. As monet, świat, pustelnik, siła. I o tyle, o ile dla dzieciaków wrzesień to jest powrót do szkoły, to mam poczucie, że dla nas wrzesień to również będzie czas odrabiania lekcji, lekcji życiowych, wyciągania wniosków z jakichś projektów, które na początku września możemy podejmować, natomiast dosyć szybko możemy tutaj dochodzić właśnie do wniosku, że ich realizacja nie jest na tu, nie jest na teraz. Być może będzie to nasza własna autorefleksja, być może będą to jakieś wydarzenia zewnętrzne, które skłonią nas do porzucenia tego, co podjęliśmy na początku miesiąca. Natomiast ten falstart będzie stanowił bardzo istotną bazę dla doświadczeń, dla jakiegoś takiego doświadczenia życiowego, które długofalowo będzie nam tutaj owocowało. I jednocześnie patrząc na te karty, no mamy tutaj aż trzy arkana wielkie, więc te energie, te zdarzenia, to co się we wrześniu działo, może być jakoś długofalowo bardzo istotne, więc też, kochani, tutaj obserwujcie.
To jest taka ogólna energia i to, kochani, mogą być różne zdarzenia, różne projekty. Czasami to będzie próba przebranżowienia się i po dwóch, trzech wysłanych C V, po kilku rozmowach kwalifikacyjnych, po kilku przejrzanych kursach stwierdzacie, dobra, to jeszcze nie na teraz, ale już jakieś przemyślenia z tej próby macie. Czasami to będzie o próbie wejścia w nową relację, pójściu na pięć, dziesięć, siedemnaście spotkań i też stwierdzeniu, kurczę, to jeszcze nie jest dla mnie właściwy moment, natomiast to też da Wam solidną bazę tutaj do refleksji. I to mogą być różne projekty, czasami to będzie coś większego, czasami to będzie coś mniejszego, natomiast ta pierwsza połowa miesiąca no, wnosi taką energię troszeczkę falstartu, ale ważnego falstartu, z którego można wyciągnąć jakieś istotne wnioski, które będą tutaj profitowały na przyszłość. I patrząc na te karty pojedynczo, no ten początek września, on jest o zaczynaniu. Tutaj mamy bardzo silną energię inicjacyjną, asa monet, natomiast żeby ona mogła wydać plon, to Wy będziecie potrzebowali ją długofalowo swoją energią zasilać, bo ten początek września to jest dopiero jakiś pierwszy krok, to jest to ziarenko, z którego coś nam później może wykiełkować. To są wszelkiego rodzaju zapisy na norweski, składanie podania o otworzenie własnej firmy, wbicie łopaty w ziemię, w ziemię, żeby coś zbudować. Natomiast tak jak powiedziałam, no ten drugi tydzień miesiąca może tutaj przynosić weryfikację, czy to wewnętrzną na zasadzie własnej refleksji, czy być może na zasadzie jakichś wydarzeń zewnętrznych, które też nam pokażą czerwoną kartkę, powiedzą, że tutaj nie można iść z tym dalej, bo mamy energię wyswobadzania się, uwalniania się z tych pomysłów i z przedsięwzięć. Coś się tutaj może kończyć i czasami to będzie o tym, co zostało podjęte na początku miesiąca, a czasami to będą jakieś inne sprawy i procesy, które gdzieś tam w tle pracowały, natomiast tutaj jakieś etapy mogą się domykać. I jednocześnie też bardzo mocno jest podbity wątek zagranicy i czasami te karty też będą się manifestowały w taki sposób, że zdecydujecie się, kochani, tutaj inwestować, czy to w jakieś wyjazdy zagraniczne, czy będziecie o tym intensywnie rozmawiać, czy być może zamówicie coś z zagranicy, tylko z takimi paczkami też uwaga, bo one mogą się troszeczkę tutaj we wrześniu opóźniać. Może być też tak, że właśnie podejmiecie naukę języka obcego, czy po prostu w Waszym środowisku zawodowym będzie się dużo mówiło o jakichś inwestycjach zagranicznych, czy będziecie analizować dokumenty, które są w jakimś innym języku, którego być może nie znacie i dużo się o tym będzie dyskutować i dlatego ten świat też się tak pokazuje.
I jednocześnie też Karta Świata zaprasza do tego, żeby tutaj patrzeć szeroko, pamiętać, że różne osoby mają inaczej, że mamy różne historie za sobą i dlatego nasze postrzeganie świata jest inne. Ta karta zachęca do wyrozumiałości i do życzliwości, zarówno względem siebie, jak i do innych, więc też, kochani, pamiętajcie, żeby unikać we wrześniu takiego samobiczowania, nawet jeżeli jakieś projekty podjęte na początku miesiąca porzucicie. I w trzecim tygodniu września mamy kartę pustelnika, więc tutaj po pierwsze może się wkradać jakieś spowolnienie. Sprawy mogą spowalniać, ta paczka z zagranicy może gdzieś utknąć. Może być tak, że jeżeli gdzieś będziecie lecieć, to też przykładowo wasz samolot, wasz pociąg się opóźni. Więc warto też brać na to poprawkę, warto sobie tutaj zostawiać zapas czasu i jednocześnie też, kochani, może być tak, że wy będziecie mieli poczucie, że jakoś w tym trzecim tygodniu jesteście osamotnieni, jesteście solo, jesteście w pojedynkę, jakoś wyizolowani i znowu to się różnie może manifestować. Być może na łonie rodzinnym jesteście jedyną osobą odpowiadającą za pewne sprawy i Was to męczy. Być może w pracy część osób będzie na urlopie, część, część się rozchorowała i znowu Wy jesteście odpowiedzialni za jakieś zadania. Natomiast gdyby tak było, to pamiętajcie, że macie sprawstwo, możecie tą swoją rzeczywistość kreować, możecie prosić o pomoc, próbować pewne sprawy przeorganizować, bo macie wpływ. I jednocześnie ten trzeci tydzień to jest też świetny czas na świadomą autorefleksję, na introspekcję, na sprawdzanie, jak ja się czułem i czułam z tym projektem, który podjąłem i podjęłam na początku miesiąca, jak czuję się z tym, że to się skończyło. Tutaj warto wyciągać wnioski z różnych spraw, warto się zastanawiać, czego długofalowo chcę i pragnę, a na co już się nie będę zgadzać. Pustelnik zaprasza do skorzystania z własnego wewnętrznego kompasu, bo całościowo może Was to, kochani, ubogacić, możecie lepiej wiedzieć, czego potrzebujecie, możecie lepiej potem dzięki temu stawiać granice, możecie lepiej dzięki temu w swoim życiu i w różnych sytuacjach życiowych nawigować, ponieważ ten miesiąc kończy się na karcie siły, która całościowo podpowiada, że wychodzimy po nim mocniejsi, wzmocnieni o nowe i zintegrowane doświadczenia życiowe. Więc w tym wrześniu ważne będzie właśnie wyciąganie z różnorakich sytuacji wniosków. Ponadto też pod koniec miesiąca na Waszej drodze może się pojawić jakaś osoba w typie siły. To może być mentor, to może ktoś, to może być ktoś, kto ma bardzo dużo doświadczenia, kto jest w jakiś sposób inspirujący i od kogo możecie się tutaj długofalowo uczyć. I jednocześnie warto wierzyć w siebie, warto stać za sobą, być spójnym ze swoimi wartościami, nie robić nic na siłę, natomiast ufać i wierzyć, że ze wszystkim, co się pojawi, sobie poradzicie.
Tak to wygląda. Jeżeli chodzi o osoby szukające pracy, to z jednej strony mamy asa monet, czyli na horyzoncie pojawia się jakaś nowa propozycja, natomiast mam poczucie, że ona się troszeczkę rozmywa, nie dochodzi do skutku, a potem sprawy się przeciągają i Wy po prostu, kochani, z tego doświadczenia wyciągacie wnioski. Ale zobaczymy jeszcze, jak to pokażą karty na pracę dla poszczególnych znaków zodiaku. I dla osób szukających kogoś do relacji pod koniec września pojawia mi się karta siły. To prawdopodobnie będzie kobieta, być może spod znaku lwa, ale niekoniecznie. To jest osoba, która ma bardzo dużo doświadczenia życiowego. I jeżeli to jest osoba młodsza od Was, to prawdopodobnie swoim doświadczeniem życiowym mogłaby obdzielić trzy inne osoby. Natomiast to jest osoba, która dużo już przeszła, która jest pewna siebie, która jest asertywna, która zna swoje wartości i wie, czego chce w życiu. Więc dla osób, które szukają partnerki, ktoś taki tutaj w energetyce ogólnej się zarysował. Tak to wygląda. Dobrze, kochani, to spójrzmy na karty dla naszych astrologicznych skorpionów. Dobrze, kochani, to spójrzmy na te karty dla naszych astrologicznych skorpionów w relacjach. Kochankowie, królowa monet, Rydwan. Patrząc na ten układ kart, mam poczucie, że w relacjach najbardziej pod górkę może być w pierwszej części miesiąca. Tutaj możecie napotykać na różnice zdań, na różne perspektywy, na jakieś dysharmonie. Natomiast od mniej więcej dziesiątego robi się dużo stabilniej, a pod koniec miesiąca możecie mieć bardzo dużo atrakcji towarzyskich i być może niektóre skorpiony też będą w jakichś wyjazdach i rozjazdach. To jest taki ogólny scenariusz i patrząc na te karty pojedynczo, no ten początek miesiąca w karcie kochanków, która w tej talii jest dosyć specyficzna, bo wnosi napięcie, podpowiada, że tutaj może być w relacjach trudno się dogadać. Czasami to będą takie kwestie jak ustalenia, przykładowo to, jaki, to w jakim terminie się spotkamy, to gdzie się spotkamy. Czasami to będą rozbieżne perspektywy na to, to na jakie zajęcia dodatkowe posyłamy dzieciaki. Natomiast pamiętajcie, kochani, że szczególnie przy jakichś takich dysharmoniach w relacjach partnerskich, rodzinnych, przyjacielskich, ten powód, który jest na powierzchni, on tak naprawdę jest w cudzysłowie pozorny, bo prawdopodobnie chodzi tak naprawdę o to, czy Wy macie poczucie, że jesteście widziani, uwzględniani, kochani, czyli o takie głębsze wartości i jakoś tutaj możecie potrzebować zapewnienia. I mam poczucie, że to zapewnienie zostanie Wam dane w środkowej części miesiąca. Tutaj możecie usłyszeć od kogoś: jesteś ważny, jesteś ważna, dużo dla mnie znaczysz. I to może wnosić dużo stabilności do relacji, takiego osadzenia się.
Jednocześnie w tej środkowej części miesiąca skorpiony mogą w relacjach też spotykać osobę w typie królowej monet. To może być taka osoba, czy to spod znaku ziemskiego byk, panna, koziorożec, czy z dużą ilością ziemi w horoskopie. To często jest osoba praktyczna, pragmatyczna, bardzo poukładana, która świetnie gospodaruje swoim budżetem niezależnie od tego, czy on jest duży, czy mały, która potrafi wyczarować coś z niczego i jednocześnie to jest osoba, która zna swoją wartość, osoba kreatywna. I Wy tą osobę możecie postrzegać właśnie przez pryzmat jakiejś zasobności i być może ta osoba też do jakichś działań będzie Was tutaj inspirować, przykładowo do jakichś podróży, wyjazdów, rozjazdów. Ale też, kochani, jeżeli mamy skorpiony, które zastanawiają się nad zakupem pojazdu, no to być może tutaj w ramach pary, w ramach małżeństwa, w ramach partnerstwa trudno się będzie dogadać, to ile my tak naprawdę na to chcemy dać i jaki model wybrać. I to samo dotyczy jakichś podróży. Tutaj mogą być dosyć intensywne dyskusje we wrześniu dotyczące takich tematów. I jednocześnie też relacje właśnie z osobą w typie królowej monet, czasami to będzie przyjaciółka, czasami to będzie jakaś koleżanka, czasami to będzie siostra, mogą też nabierać tempa w tym wrześniu, szczególnie w drugiej połowie. I Ty też, drogi Skorpionie, w tej środkowej części miesiąca staraj się przypominać sobie o swojej wartości, wierzyć w siebie. Tutaj też możesz zdecydować się na podjęcie jakiegoś doszkolenia. I też, jeżeli się zdecydujesz na jakieś doszkolenie, to ono dosyć intensywnie może ruszać pod koniec miesiąca. Bo pod koniec miesiąca mamy rydwan, więc tutaj te sprawy towarzyskie mogą nabierać pędu, rozpędu. Tutaj w ogóle możecie mieć dużo wyjść wydarzeń towarzyskich, czy w ogóle zobowiązań. I możecie być dosłownie zaganiani. I jednocześnie też w tym pędzie, jeżeli Wy jesteście bardzo zorientowani na to, że odhaczacie zadania z listy, to łatwo jest coś przeoczyć. Na przykład to, że Wasze dziecko potrzebowałoby przytulenia, czy że was, wasz partner wrócił z pracy jakoś, czy że wasz partner, czy wasza partnerka wrócili z pracy jakoś przygnębieni. Więc rydwan też zaprasza do tego, żeby mimo wszystko postarać się w tym pędzie zachować uważność, zwracać uwagę na innych po to, żeby tutaj kogoś w cudzysłowie nie stratować, nie zignorować, jakoś nie rozjechać, ale też możliwa jest taka realizacja, że właśnie tutaj się będzie dyskutowało kwestie związane z pojazdem, być może z zakupem pojazdu, bądź z jakimiś wyjazdami albo podróżami. Tak to wygląda. I dodatkowo mamy też taki scenariusz dla osób, które są w jakichś początkujących relacjach, że kochani, być może na początku miesiąca będziecie doświadczali jakichś pierwszych tutaj kłótni relacyjnych, nieporozumień, tego, że po raz pierwszy te różowe okulary trochę Wam opadną. Natomiast mam poczucie, że po tych sprzeczkach, utar- utarczkach wyjdziecie z tego silniejsi, zapewnicie się nawzajem o tym, że jesteście jednak dla siebie ważni i ta relacja ruszy dalej, ruszy z kopyta. Natomiast jeżeli chodzi o osoby szukające kogoś do relacji, to ja tutaj nie mam pokazanych partnerów. Mam pokazaną potencjalną partnerkę w typie królowej monet I też ta relacja może się jakoś tak dziwnie zaczynać, że być może od takiego kto się czubi, ten się lubi, że tutaj początkowo w ogóle możecie się posprzeczać na jakiś temat, która pizza jest najlepsza, czy psy są lepsze, czy koty są lepsze. I tutaj to oczywiście mówię z przymrużeniem oka, ale troszeczkę tak to karty pokazują, że z jakiejś dysharmonii, z jakiegoś rozłamu poznajecie osobę, kobietę i ta relacja może przyspieszać. Więc tak to dla Was wygląda. Jeżeli szukacie partnerki, wychodźcie z domu, dajcie się poznać. I jednocześnie, kochani, pamiętajcie, że jest to energetyka ogólna dopasowana do Waszego znaku słonecznego, czyli do tego, że jesteście skorpionem. A jeżeli chcecie sprawdzić, jak to może wyglądać dla Was indywidualnie w miłości, czy to jeżeli jesteście singlem, czy jeżeli jesteście w partnerstwie i chcecie uzyskać rady i wskazówki, to zapraszam do dedykowanej oferty na mojej stronie internetowej w w w kropka pani od tarota kropka p l i spójrzmy na pracę. Ósemka kielichów, siódemka kielichów, dziesiątka monet. Patrząc na te karty, mam poczucie, że w obszarze zawodowym dla skorpionów przez pierwsze dwie trzecie września może być sporo zamieszania i możecie tak nie do końca wiedzieć, na czym stoicie. Natomiast ta końcówka miesiąca pokazuje się w całkiem niezłej energii. Tego, że tutaj po pierwsze mogą wpadać jakieś dodatkowe zlecenia, po drugie jakieś Wasze projekty też mogą zostać pozytywnie rozliczone. Czyli mimo takiej sporej niejasności, tego, że początkowo coś może nie dochodzić do skutku, koniec końców ten miesiąc kończy się dla Was zawodowo na pozytywnym akcencie. To jest taka ogólna dynamika i patrząc na te karty pojedynczo, ta pierwsza część miesiąca wnosi taki układ, że tutaj pewne rzeczy mogą nie dochodzić do skutku. Być może to jest o tym, o czym mówiłam w energetyce ogólnej, czyli z jednej strony jest perspektywa na jakiś projekt, ale dosyć szybko się z niego wyswobadzacie. Tu może być jakiś falstart, czyli z jednej strony klient już prawie się zdecydował, a potem się wycofuje. Być może o tym są też te rozbieżne perspektywy w relacjach. Natomiast tutaj ten początek września wnosi jakąś taką energię rozwiązującą. To, że coś nie dochodzi do skutku i czasami to będą jakieś zlecenia, czasami to będzie to, że więcej osób w Waszym środowisku zawodowym będzie nieobecnych, bo będą na zwolnieniach lekarskich, na urlopach, czy po prostu w danym dniu nie dotrą przykładowo do biura i jednocześnie też mogą nie dochodzić do skutku wydarzenia pracowe na zasadzie jakichś spotkań, konferencji, czy właśnie zamówień klienckich. Coś się tutaj może odwoływać i mam takie poczucie, że to może u skorpionów powodować dosyć mocny brak jasności. Tutaj skorpiony mogą sobie różne scenariusze wymyślać i mogą się też na nie nakręcać i przed tym karty by przestrzegały, Bo tutaj, drogi Skorpionie, w tej środkowej części miesiąca może brakować jasności. Może być tak, że te rzeczy, na które się będziesz nastawiać, koniec końców i tak będą się realizowały inaczej. Ponadto ta energia w środkowej części miesiąca też prosi o rozważne planowanie, żeby uniknąć scenariusza łapie dziesięć srok za ogon, a potem nic z tego nie wychodzi. I ta energetyka istotnie się zmienia pod koniec miesiąca, bo mamy dziesiątkę monet i ona mówi o pozytywnym rozliczeniu przeszłych przedsięwzięć, czyli być może dostajecie kasę za jakiś przeszły projekt, jakąś premię uznaniową, uścisk ręki prezesa, jakieś docenienie albo w ogóle dodatkowe zleconko. Ta karta też podpowiada, że skorpiony kończą miesiąc zawodowo, czując się dobrze w tym miejscu, w którym są. Być może to też są już jakieś struktury, w których tutaj, kochani, zapuściliście korzenie i teraz zbieracie z tego profity. Całościowo tak to wygląda i jeżeli będziecie chcieli podzielić się w komentarzu tym, jak Wam się te karty zamanifestowały, to ja będę bardzo wdzięczna, bo pozwala mi to rozbudowywać warsztat i jeszcze lepiej dla Was te karty czytać. I spójrzmy na finanse. Cesarz, czwórka buław, król monet. Patrząc na te finanse, one wyglądają bardzo stabilnie i bardzo solidnie i to jest troszeczkę o tym, że skorpiony być może krok po kroku budują tutaj swoje bezpieczeństwo finansowe i jednocześnie też ten wrzesień może przynosić taki scenariusz, że tutaj skorpiony będą brały sprawy we własne ręce, szczególnie takie sprawy związane z domem i z inwestowaniem w dom. I znowu to się szeroko, kochani, może manifestować, bo czasami to będzie w ogóle o zakupie domu, jakiejś działeczki, jakiejś nieruchomości, o wynajmie mieszkania. Dookoła tego możecie tutaj jakieś działania podejmować, ale to też może być taki scenariusz jak, jak planowanie remontu, czy być może planowanie jakichś takich bardziej w cudzysłowie prestiżowych zakupów do domu. No przykładowo może mamy skorpiony, które mają upatrzone jakieś wspaniałe biureczko do pracy zdalnej i ten wrzesień może być takim miesiącem, że kochani, sypniecie tutaj na to grosze. Pamiętajcie też proszę, że to są przykłady, żeby tej prognozy się lepiej słuchało, natomiast chodzi o to, że tutaj możecie brać w swoje ręce sprawy związane z domem i przy domu, bądź z jakąś nieruchomością i też właśnie inwestować w to środki. Natomiast no całościowo, tak jak powiedziałam, te finanse się tutaj rysują w sporym poczuciu bezpieczeństwa, w sporym komforcie emocjonalnym i też w jakichś możliwościach, żeby te środki dedykować na to, co jest dla Was ważne. Tak to wygląda i spójrzmy na wyzwania. Piątka monet, dwójka buław, pustelnik. Kochani, w wyzwaniach mamy dwa główne wątki. To jest stratę i spowolnienie. I ta strata z piątki monet może się różnie malować. Czasami to będzie taka stricte strata finansowa, bo przykładowo przegapiliście termin, kiedy coś było w przedsprzedaży, czy było jakoś tańsze, a potem trzeba zapłacić drożej.
Być może pojawi się jakiś nieplanowany wydatek, być może zawieruszycie gdzieś bilet miesięczny i trzeba będzie kupić nowy, być może pojedziecie autobusem na gapę i też trzeba będzie tutaj zapłacić karę. Natomiast też, kochani, na początku września postarajcie się nie zwlekać z pewnymi działaniami, żeby to się też nie zamanifestowało w taki sposób, że czekaliście na termin do lekarza, on się pojawił, ale bardzo szybko zniknął i teraz musicie czekać na kolejną turę. To też jest możliwe. Ponadto ta piątka monet może się też manifestować w tym scenariuszu na pracę, o którym mówiłam, czyli już się skorpiony witały z gąską, już się skorpiony zapoznawały z jakimś potencjalnym nowym zleceniem, tymczasem ktoś się rozmyślił i Wy też możecie to procesować jako stratę i tutaj jeszcze przez dłuższy czas może się ta osoba nie odzywać, być może nic nowego nie będzie spływać. Ponadto piątka monet jako strata może też wnosić stratę emocjonalną. Być może jeżeli się po prostu pokłócicie, no to też będzie to jakiś dyskomfort, jakiś tutaj ból w serduszku i przez chwilę nie będziecie się do siebie odzywać. Natomiast ten wątek spowolnienia też jest, kochani, bardzo mocno podkreślony w drugiej połowie miesiąca i do tego podbija nam pustelnika z energetyki ogólnej. Ogólnie wrzesień ze względu na zaćmienia to też będzie taki czas, gdzie będzie w cudzysłowie dosyć gęsto energetycznie. Tutaj sprawy mogą dosłownie potrzebować czasu, żeby się wyklarować, więc Wy, kochani, korzystajcie, jeżeli takie spowolnienie się pojawi, na analizę projektów, na analizę tego, co byście chcieli realizować, na introspekcję, być może na pielęgnowanie tych spraw, które już macie. Natomiast warto też wziąć poprawkę, że niektóre tematy po prostu będą potrzebowały czasu, żeby ruszyć i prawdopodobnie będą ruszać po wrześniu. Tak to wygląda. Kochani, dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tej prognozy i jak zawsze mam nadzieję, że ona z Wami zarezonowała. Jeśli tak, to dajcie proszę łapkę w górę, zostawcie suba, być może skrobnijcie komentarz albo polećcie komuś ten kanał i te prognozy. Pozwala mi to rozbudowywać kanał i daje mi to bardzo dużo motywacji, żeby dalej dla Was te prognozy nagrywać. Jednocześnie zapraszam Was na mojego Instagrama i na moją stronę internetową w w w kropka pani od tarota kropka p l. Tam jest pełna informacja o mojej ofercie. Natomiast tutaj jeszcze powiem, że możecie wykupić pojedyncze pytanie albo pakiet trzech pytań. Na stronie są też dedykowane rozkłady, jak na przykład rozkład urodzinowy, rozkład partnerski czy rozkład miłość dla singla. I tutaj też forma realizacji jest według Waszej preferencji, bo standardowo Wy zadajecie pytanie, ja nagrywam głosówkę, nagranie audio, odsyłam Wam tą głosówkę na wskazanego maila i załączam zdjęcie rozkładu, ale jeżeli wolelibyście się zdzwonić i dostawać tą odpowiedź na żywo w miarę tego, jak stawiam karty, to też jest to możliwe.
W ofercie mam też konsultacje online, czyli taką usługę, w której po prostu kupujecie konkretną ilość czasu i w tym czasie stawiamy taką ilość rozkładów, jaka nam się zmieści i też jesteście w stanie tutaj o coś na żywo dopytać. Konsultacje online są w formie trzydziestu minut albo sześćdziesięciu minut. Jeżeli jesteście ciekawi, co mówi o Was Wasza mapa nieba, czyli Wasz horoskop urodzeniowy, to też zapraszam na konsultację i to może być albo ogólna opowieść o Was, może być to też przypatrywanie się, przyglądanie się konkretnym aspektom życia, jak na przykład miłość czy kariera. Mam też w ofercie taką usługę, która się nazywa Podróż do poprzednich wcieleń, regresing transformacyjny. Też serdecznie zapraszam, natomiast to już jest usługa stacjonarna i może się odbywać wyłącznie w Warszawie. Jednocześnie, jeżeli macie pytania do tego, jak wykupić usługi, jak sformułować konkretne pytania, to zapraszam do kontaktu i chętnie podpowiem. Tymczasem jeszcze raz dzięki, cześć!